Opowiem wam historię z mego życia, mały
Siema, jestem Anonim, to jest odcinek konkursowy, tak. Ja prowadzę konkurs, nie, nie robię filmiku na konkurs, tylko ja prowadzę, tak. E, nie wiem, czy to dobrze wymyśliłem, czy źle wymyśliłem, no ale to będzie taki konkurs ogólnie, że kto da najwięcej subów, e, subów, kto da łapkę w górę i suba i napisze mi w komentarzach, że dał, no to ma szansę ze mną nagrać filmik. E, nie wiem, Survival Games, jak coś to wybiorę. No i no tyle chciałem powiedzieć. Mam dziesięciu widzów, dlatego zrobiłem ten konkurs trochę, żeby się to zmieniło. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba, ale pamiętajcie, trzeba dać suba i łapkę w górę i napisać komentarz. Eee, tak, więc to był, miał być tylko taki chwilowy. I jeszcze powiem coś o ko- tym konkursie, tak. Nie trzeba żadnego wideo, em, komentarza, kom- nie wiem, jak się nazywa komentarza wideo, nie pamiętam. Muszę napisać zwykle i powiedzieć, że dał mi suba. Em, ja wiem, ile mam widzów. dziesięciu i napiszę sobie. I jak um, powie mi, że w komentarzu, jak mi powie, że dał mi suba i będzie jedenaście, no to, no to ma szansę ze mną nagrać. Tak, o to mi chodziło, tak. Um, to ja się z wami żegnam, już się z wami żegnam, tak. Narka, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie, cześć, pa, narka i powodzenia w konkursie, cześć i siema i powodzenia.